Teatrologia, czyli to, to, to moje tło edukacyjne, już parokrotnie bardzo się przydawała, może nie tyle przy tworzeniu gier, chociaż czasami też, ale przede wszystkim przy rozwoju komputeryzacji, to znaczy um, pierwsze interfejsy okienkowe, kiedy były tworzone, kiedy trwały nad nimi prace, um, bywały bardzo silnie inspirowane ideą przedstawienia teatralnego, które się rozpoczyna, ma dwójkę aktorów, jednym, jednym z tych aktorów jest użytkownik, drugim jest komputer, oni ze sobą prowadzą jakąś taką interakcję, jakiś dialog i później ten dialog się kończy przy wyłączeniu programu. I może nie za bardzo to widać, ale rzeczywiście wielu ludzi pracujących przy, przy, przy tworzeniu tych interfejsów, które dziś dla nas są oczywiste, um, przenosili na nie pewne elementy z poetyki teatru. Także nigdy nie wiadomo, kiedy ten teatr się przyda. Jaki aspekt gier najbardziej mnie interesuje? Myślę, że w tej chwili po pierwsze przestrzeń i wydaje mi się, że to ona powinna być głównym wyznacznikiem tego, co jest grą. Znaczy pewien, gry to jest taki rodzaj programu komputerowego, który generuje przestrzenie i w określony sposób je traktuje. Tak? To, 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 to mi się wydaje jakieś dużo ciekawsze i dużo bardziej stymulujące na przykład od tego aspektu rozgrywki, tak? Czy jakichś osiągnięć do, do, do zdobycia. A poza tym coś, co mnie ostatnio bardzo zajęło i, i w co coraz bardziej wchodzę, to są gry tekstowe, czyli taki gatunek jakoby już nieistniejący albo prawie nieistniejący, który w swój rozkwit przeżywał w latach osiemdziesiątych i okazuje się, że one cały czas powstają, robią się coraz ciekawsze i gry obdarzone grafiką pod względem poruszanej problematyki, pod względem jakichś zabiegów narracyjnych, często gry obdarzone grafiką są dużo mniej ciekawsze od tych tekstówek albo odkrywają pewne rzeczy, które tekstówki już piętnaście dwadzieścia lat temu znały.